Cześć, misiu kolorowy.
W co ty mnie chcesz namówić, kolego kochany?
Już ci pokazuję, patrz.
Spokojnie mnie też w to wmanewrował.
Patrzcie, już chyba widziała to, to jest gierka step by step. Ogólnie w grze chodzi o to, że automatycznie twoja postać chodzi, jedyne co robisz, tylko skaczesz. I cały myk polega na tym, że nie możesz się po prostu zatrzymać postacią, a postać zmienia kierunek, jak uderzy w ścianę.
Ja popełnię samobójstwo.
Zagrajmy chociaż z 2 godzinki i najwyżej się zwróci, tak?
2 godzinki, kurwa.
<laughs>
Patrz na to, ja już gram. Zobacz.
Jak grasz? <laughs> Gdzie ty to niesiesz? Myślę, że do kosza to chcesz wpierdolić po prostu.
To jest niezły pomysł. Ej, to się nie da odwrócić.
Czekaj, już nie.
No nie da się. Mówię ci, że automatycznie sam zmienia kierunek, ty nie odwracasz się.
Ja pierdolę.
<laughs>
To trzeba... Kurwa. No, patrz, patrz, patrz.
No ja nie wiem. No.
Na chuj takie gry, kurwa, znajdujesz, mi powiedz. O. Nie. Sensu, głupia kurwa.
Mam wpadać przez to. No kurwa, jego mać, jak tam skoczyć mam? Nie chcę mi się to tak podbijać.
No, zaczyna się. Dobra, jestem tutaj.
Info podaję tej.
<laughs>
Żebyś się tylko w Rainbowle tak dobrze podawał, chłopie. No wskocz tu, kurwa, bo cię zabiję.
1 do 1 jest.
Nie, nie. Ta gra problemy ma ze sobą.
Teraz zabawa będzie na górze.
Cały czas jest zabawa, świetna zabawa z przyjaciółmi.
No ja
<laughs> Ale lepiej się w to gra niż w pogostaki.
No bo długo się wraca, to masz czas na ochłonięcie.
Ja już
<laughs> Gorzej będzie potem, jak będziemy wysoko, będziemy spadać na sam dół.
sugeruję, że tam dojdziemy?
Myślę, że tak. Myślę, że na jakieś 50 zrobimy.
A ja mam problemy z 3%, coś pierdolisz.
<laughs>
Już prawie byłem.
Kurwa, zajebałem. Skacza pierwszego jebłem o ziemię.
Nie wiem, w którym miejscu ty czujesz zabawę?
To był sarkazm, debilu jebany.
Nie, nie. Nie. Serio? Nie poczułem.
Ej, ale na razie lepsze niż Pogostaki się wydaje.
No tak, fajnie się w to gra. Mówię, pewnie zacznie się, jak będziemy spadać. Kurwa, właśnie na dół.
O, siema.
Muzyka mi gra, żeby mnie się bardziej wkurwić.
Cześć. Ty, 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 ty.
Ja widzę, dobry humor masz na razie jeszcze.
Nie, no bo... Nie, nie, jeszcze tak z 3 minuty i się po***czę.
Ja mam git.
Co ty gadasz?
Śmierć, samobójstwo. A co?
Ale my tu super zabawę mamy. To na jakiejś pustyni, lamus.
No nie, przez...
Pokaż, co wy robicie. Okej, już jest tutaj, no i dobrze ci idzie.
<laughs>
I teraz musisz zawrócić. O!
Kurwa.
Cześć!
<laughs> Chyba z 4 razy już tak się stało.
<laughs> Patrzę Usagiego może. Usagi bardziej się męczy niż ty, mam wrażenie.
O! Opa. O, aha.
<laughs>
Pierdolisz.
No skoczysz tam.
No a jak skocz teraz skok dajesz, ty wyczekujesz.
Ale patrz. Albo nie, nie patrz. No,
Zrobił się, dawaj, twój moment, twój moment.
O nie, teraz ścianka Nemezis, no nie!
No.
nie.
Ja nie wiem, jak ty nie umiesz tej ścianki zrobić?
Ta ścianka mi nie ściankuje, no!
O, Usagi, dobrze ci, dobra, dawaj. O, dawaj, lecisz, lecisz, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Teraz na ściankę, na ściankę, dawaj. Dobrze, i teraz do góry.
Nie!
<laughs> O, BJUSHEE, dobrze, dobrze. Dawaj, ścianka, ścianka. Dobrze, w końcu.
O! Nie ma. O! O! O!
Dawaj, wejdź.
O! O! Dobra, jest!
No chodzisz?
Jest!
<laughs> W pogostakach identycznie.
Jest!
Tak, o je, o, tak.
O!
O, o.
O! O!
O, dawaj ścianka.
O nie, ścianka! Kurwa!
Teraz, pa, pa, pa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wierzę, wierzę, I believe, I believe, dawaj, Usagi. Od ścianki teraz.
U.
No i teraz do góry.
U. U.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze, do góry.
U.
Jest! Brawo. Tu cały czas górę trzymaj. To ci w końcu skoczy.
No zajebiście mu idzie, no. Ach.
Weź się może rozbierz, bo słyszę, jak spocony już jesteś.
Słyszysz pot?
Tak, słyszę pot. To moja supermoc.
Przejebana w sumie.
Na siłowni, wyobrażasz sobie?
Przestańcie się pocić, ja pierdolę.
<laughs>
Nie, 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 to nie ma sensu. Możemy iść grać w Rainbowa?
Nie.
Nie, no bez sensu. Bez sensu. Dawid Golda dzisiaj wbijemy. No mówię ci, tako gold.
Dobrze, wbijemy, ale to <laughs> najpierw pograjmy chwilę w to. To nie jest złe.
Jest w chuj złe.
Nie, no BJUSHEE, jakby BJUSHEE darła ryja normalnie, tak jak było w Pogostakach, to bym wiedział, że coś jest przejebane, na razie jest git.
To jest... No ja na Pogustakach po prostu wyszedłem, no.
No właśnie, a tutaj widzisz, jeszcze grasz. Jeszcze masz psychę. Nie jest takie złe.
Już niedługo.
Do ścianki?
Pu.
No.
Pu.
No.
Pu.
No, teraz tu, tu, git, od ścianki.
O nie!
<laughs>
Zwracam tę grę, na kij chuj mi to gówno. Bez sensu.
Aha!
Jaka cipa w ogóle, ty.
Bez sensu.
Halo, idziesz? Chodź, bo się Usagi poddał.
Nie, po prostu ja mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Po prostu on ma koło psychę, rozumiesz?
Mam ważniejsze rzeczy do roboty!
On ma ważniejsze rzeczy do roboty, rozumiesz? On pójdzie Rainbowa grać.
Nie, idę zrobić tosy.
<laughs> Teraz ty zrobi, to będzie ważniejsza rzecz. Jest! Przeszedłem. O, tak! O, od ścianki. Nice.
O! O!
Teraz tu. O, <laughs> to musisz dłużej przytrzymać skok.
O! <laughs> No wiem!
<laughs> Jaka smutna. Ej, serio ta gra nie jest taka trudna jak Pogostaki. Tylko trzeba po prostu wiedzieć siłę skoku. Ała, <laughs> zajebałem właśnie w tym momencie mordą o ziemię.
Siła skoku. O! O!
<laughs> Spadłaś?
<laughs> Nie, jest git, działa. To ten krzyk. To dzięki niemu nie spadłam.
Taki dokument. O kurwa.
To był tytuł, czy spadłeś?
Nie, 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 nie.
<laughs> O, cześć!
Dokument o tobie uratował mnie krzyk.
Brzmi jak
Ale nie oglądasz?
Nie.
Może lepiej.
Atencjusz jebany.
Nie! Nie, nie, nie! Już! Ja pierdolę!
Co? O kur... <laughs>
Dostałem coś na głowie faraona, coś jest. Czapkę. O, jestem biedakiem jebanym.
O no.
Mam nadzieję, Mateuszku, że wytrzymasz chociaż tę godzinkę, półtorej, może dwie, zanim tę grę zwrócisz do Usagi po 15 minutach, 20? Ile my w tę grę gramy?
Nie wiem, 42 minuty aktualnie.
40 minut, dobra, myślałem, że 20.
<laughs>
A faktycznie.
BJUSHEE.
Co? O.
A o co chodzi z tą strzałką, co tam jest pokazana?
Już ci pokazuję. Po prostu musisz jakby na wolno... Coś ty jesteś kurwa ciemny, co? Teraz musimy tutaj skoczyć do góry, w tym kwiatuszku. I tutaj przeskakujesz. I trafiłem właśnie i spadam na faraona. Ja pierdolę! I dobra, Bugi już ma 9%. On jest o wiele lepszy niż Usagi.
Ola.
Nie Usagi, to by na 6 siedział w pół godziny chyba. Tylko że jest czarny pewnie. No i dobrze, jesteś obok nas już prawie, ty. On prawie na pustyni już. Oj, chuj.
Nie!
<laughs>
Wracaj!
Widzisz to?
A gdzie ty masz iść?
W prawo! Tutaj muszę wejść.
O, oj.
Jakieś jebane chodki zrobili z kwiatków. Przecież tam nie ma chuja, że ja to wejdę. Nie, faraon! O, cześć Bugi.
Siema.
To on już tam?
Ta, no na pustyni już jest.
Chłop stworzony do tej gry.
<laughs> Spadł na dół, jak to powiedziałem.
Nie!
<laughs> O, jednak spadłeś, już tam się uratujesz.
<laughs>
<laughs> Jeszcze niżej spadłaś.
No.
Nie dobra, ale kto zrobi pierwszy te schodki z tych kwiatów, to jest pro game normalnie w tę grę, przysięgam. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak zrobić te kwiatki, autentycznie.
Ja obstawiam Bugiego. Chłop zrobił tyle, co my w 40 minut. A on w ile?
No, to prawda.
6?
Ile masz czasu gry, Bugi, już?
14 minut.
Ale ten czas szybko leci.
Bo jest przyjemna gra z najlepszymi ludźmi.
Pojebany. Faraon znowu zaraz będzie.
Widzę BJUSHEE cię. <laughs> Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie, widzę twój nick, widzę twój nick, dawaj, dawaj, podnieś się, no dawaj, walcz!
<laughs>
Nie poddawaj się, dopóki cię
Co ty?
Nie!
widzę! No już cię nie widzę. Dobrze ci poszło? Dawaj, Dawid, walcz, walcz, nie poddawaj się!
Jebany motywator, ty może coachem zostań.
A może? Jeszcze tego nie przeszedłeś, tych łodyg, tak?
Nie, nie, <laughs> nigdy.
Ty wiesz, co robisz?
Ja pierdolę. A z kwiatkami się męczę.
<laughs> O nie, spadłem.
O! Nie! No!
<laughs>
Skoczyłam centralnie w tą dziurę, co jest do faraona.
Siema.
Hello.
Bugi, spadłeś?
No.
Ale patrz, to nawet się nie wkurwia, jak spadnie, czaisz?
No.
Ta muzyka jest za głośna do chuja, co jest kur... Ja ta gra mniej wkurwia, bo masz większy wpływ na postać, jakby masz te przyspieszenia, te zwolnienia, a nie tak, że tylko po prostu spację klikasz.
Ale tam też przecież masz wpływ, przecież tam też robisz ten prawo, lewo, musisz się przechylić jakoś.
No, ale wydaje mi się, że tu masz większy na to wpływ niż tam.
A wydaje mi się, że nie, bo jak idziesz w kierunku przepaści, to już nic nie zrobisz.
A to spierdalaj.
<laughs>
<laughs> O, o.
<laughs>
<laughs>
Dasz radę drugi raz tu skoczyć, czy będzie faraon?
Faraon. <laughs> Jak nie jest faraon? Ja nie umiem w tą dziurę trafić. To kur...
Skoczy faraon.
Faraon.
<laughs>
Faraon! Walcz!
O!
Walcz! Nie poddawaj się!
Nie! Nie w tą stronę!
No walcz! Walcz!
Staram się!
Walcz! Ostatni będą pierwszymi! Dawaj, widzę cię, ciągle cię widzę. Już chyba nie widzę.
Faraona.
Nie! Jebany balon! No nie da się z tego ostatniego tam przeskoczyć. No nie da się. Nie ma szans.
Dawid?
Tak?
No, przeszedł dalej.
Serio?
Za drugim razem na chodnika!
No.
<laughs> Ale jak ty to zrobiłeś? Nie potrafię tam skoczyć na ostatnią.
Po prostu na pierwszej się musisz wcześniej wybić i tyle. I nic trudniejszego. Chłop się tam męczy tyle czasu, ja drugie podejście na... No w sumie nie spadłem z łodyg, jak skoczyłem pierwszy raz.
Nie, on jest dobry w tę grę. Nie, znowu <laughs> faraon.
To mój rewir, wypierdalaj.
<laughs> Jakbyś tak zgoliła na łyso, trzeba nosić dres Adidasa, jakbyś gadała.
Myślę, że to by nie zadziałało. Wtedy by mi mówili po prostu, że mam raka.
<laughs>
Alt F4.
Nie mogę na tą ostatnią wskoczyć.
Dałem ci wskazówki.
Dziękuję.
Szkoda, że ich nie potrafisz wykorzystać.
No właśnie korzystywałem. Nie potrafię tam wejść, rozumiesz? Skoczyłem na wszystkie trzy, ale na tej jednej nie potrafię wejść.
Pokazać ci klipa, jak tam wszedłem?
Nie! Spadłem do faraona przez ciebie! Centrum opinii aż włączyłem.
<laughs>
Jest! Przyszedłem! O tak!
Nie wiem, jakieś 35%. To jest mój limit na razie.
Mój limit jest na granicy i to dosyć cienkie już.
Bo byś se popatrzył, jak ja to robię i byś wiedział, a ty się jebany kurwa biały.
Zamknij ci. O, kto tu jest rasistą?
Ja jestem biały, to mogę cię wyzwać białego.
Aha, ciekawe.
Bia kurwo.
<laughs>
Idziemy na Rainbowka?
Zaraz, już się poddajesz?
Nie, po prostu szkoda im biwki.
<laughs>
Dzięki, doceniam.
A gdzie ty jesteś?
Na kwiatkach.
<laughs> Kwiatka.
A na kwiatkach. No to ślicznie, trzeba, że znowu faraon.
No, co chwilę odwiedzam.
<laughs>
Dawaj, Dawid, oglądam Biushi.
<laughs> No kurwa, nie umiem tam skoczyć.
Dawaj, walcz!
Nie umiem tam.
Walcz! Walcz!
O, aaaa!
Nice! Widzisz? Dobrze!
Nie! O, fuck.
Powoli, powoli.
No kurwa, za szybko klikasz. Ja
Oj.
Co ty robisz?
No.
pierdolę, ty trolujesz! Patrz, ona już ma to wymasterowane.
Ja już nie patrzę nawet.
Jebana, kurwo, niemiła.
Myślałem, że ty do niej mówisz.
Do ciebie!
Miałem takiego mindfucka, co ty mówisz tak nagle? Co ty gadasz, debilu?
Może ja do sklepu pójdę?
<laughs> Jestem pewien, że jakby Bugi poszedł do sklepu i wrócił potem do nas, to myślę, żeby jeszcze nas dogonił.
Kurwa. Tak. Ja bym na Faraonie była znowu pewnie.
<laughs>
Tak jak teraz.
Co ty mówisz, Dawid? Jeszcze raz.
O, idzie do sklepu <laughs> rzeczywiście.
Zaraz przyjdę. Do rodziców zadzwonię.
Kurwa! Dobrze. <laughs>
Od razu za mostem się odbijasz, skaczesz na diament i później nie pamiętam, co tam było.
Jest! Przeszedłem. O, 45%, o tak!
Nie, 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 kurwa, nie, nie. Jak stąd spadnę, walę Alt F4.
Czekaj, nie skacz jak możesz, co? To ja zaraz zobaczę.
Już skaczę.
No kurwa.
Nie! O nie!
Akurat przełączyłem.
Spadł jeszcze raz do Faraona, to Alt F4.
Czuję moc dzisiaj.
Do 18, o.
Mhm. Z tego co wiem, to do 18.
No to bez kitu. Mam nadzieję, że jest zalogowany na Steamie.
Ja pierdolę.